Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj mamy wyjątkowy odcinek, albowiem będziemy mówić o magii lamp, a dokładniej wspomniemy o lampie, która z założenia jest magiczna.
Czyli magiczne oko.
Tą nazwą ochrzczono elektronowy wskaźnik dostrojenia, czyli lampę, która wyświetlała jakieś wzorki na swoim ekranie i dzięki temu można było stwierdzić, czy dostrojenie jest poprawne, czy sygnał jest taki, jakbyśmy tego oczekiwali.
Tak, wynalazek ten sięga 1935 roku, mniej więcej właśnie połowy lat 30. I można powiedzieć, że zastąpił wcześniej stosowane w to miejsce miliamperomierze.
No, miliamperomierze był jeszcze potem dłużej, ale to prawda, że elektronowy wskaźnik dostrojenia szturmem zdobył powszechną elektronikę. I nie tylko, bo wojskową też. Dlaczego?
Dogodne wyświetlanie. Z uwagi na to, że świeci własnym światłem, no to można go z dosyć znacznej odległości obserwować. Stąd tak chętnie stosowany nie tylko w radiach, ale w różnego rodzaju mostkach czy urządzeniach telekomunikacyjnych.
Lampy mogły pracować również w przyrządach pomiarowych, takich, w którym sama wartość nie była aż tak bardzo istotna, ale istotny był na przykład stosunek dwóch wartości, ewentualnie miejsce, w którym jakaś wartość jest minimalna lub maksymalna.
Takich urządzeń ja w swoim życiu widziałem dużo. Począwszy od przeróżnych mostków RLC, budowanych również amatorsko, gdyż w tamtych latach przyrządy pomiarowe były trudno dostępne i radioamatory z tamtych lat są pełne schematów właśnie przeróżnych mostków i bardzo wygodnie było jako wskaźnik równowagi zastosować właśnie tego typu lampę. Bywały urządzenia fabryczne. Widziałem jeszcze na uczelni 20 lat temu był przyrząd do pomiaru stałej dielektrycznej, gdzie właśnie było też tego typu magiczne oko EM84 jako ten wskaźnik równowagi. Wreszcie bywały konstrukcje grid dip metrów, też amatorskie właśnie, gdzie zastosowanie oka magicznego eliminowało konieczność stosowania drogiego przyrządu wychyłowego. Bywały i inne. Bywały na przykład przyrządy do pomiaru tranzystorów. Jest w którymś z radioamatorów opisany przyrząd z okiem DM70, gdzie wykorzystywano Taką właściwość tutaj tranzystora pracującego w układzie samodławnym, że jeżeli jego współczynnik wzmocnienia był tam niższy niż ileś, no to układ nie był w stanie wpadać w oscylację. I poprzez regulację potencjometrem wyłapywano ten moment, kiedy układ jednak się wzbudzał i wówczas z tego generatora samodławnego było zasilane właśnie to oczko DM70 i wystarczyło wtedy z pokrętła potencjometru odczytać betę tranzystora.
Układ się zaczął generować.
Wreszcie w Młodym Techniku był opis pomysłowego pomiaru na lekcji fizyki, jak przy pomocy takiej lampy EM4 wyznaczyć stosunek ładunku do masy dla elektronu. Bywało, tak jak w nowoczesnych zabawkach, takie lampy wykorzystywane do w ogóle wykazywania zmiennego pola magnetycznego. W tej roli dobrze się spełniały takie na przykład EM80.
EM80
Ta mnogość przyrządów, które wykorzystywały oko magiczne, była naprawdę duża. Ta lampa była naprawdę w tamtych czasach tańsza niż miernik wychyłowy. Dzisiaj sytuacja jest chyba odwrotna.
jest odwrotna. Tak, i to w przypadku najstarszych typu właśnie EM4, już o EM1 to już w ogóle nie mówię. I ceny nowych takich lamp to już jest grube kilkaset złotych. Gdybyśmy więcej.
Tak, to już jest 200-300 zł w tej chwili, nawet i więcej.
Tak samo ceny niektórych lamp amerykańskich, zwłaszcza w Europie.
Jak działa taka lampa? Opowiemy Państwu na przykładzie lampy EM4, tej popularnej lampy polskiej z okrągłym ekranem, w tej chwili już coraz rzadziej spotykanej i osiągającej horrendalne wręcz ceny na aukcjach.
W środku znajduje się katoda, która emituje elektrony. Jest to lampa pośrednio żarzona. W związku z tym tego światła grzejnika tam w stronę ekranu pada niewiele.
No ale jednak, ponieważ jest to mimo wszystko temperatura rzędu kilkuset stopni, żeby to światło nie przeszkadzało, stosowany jest taki tutaj kapturek, który zasłania bezpośrednią widoczność katody widzowi, który patrzy na lampę, prawda, tutaj na wprost.
Na wprost, tak jak ja w tej chwili na nią patrzę.
Tak.
Obok niej znajdują się pręciki sterujące.
No, pomijasz jeszcze siatkę zerową.
Właśnie. Po co jest siatka zerowa i po co są pręciki sterujące?
Siatka zerowa jest po to, żeby troszkę ujednorodnić strumień elektronowy, który emitowany jest z katody. Mianowicie to nie jest tak, że emisja z katody tlenkowej jest równomierna.
Są takie wysepki, które świecą jaśniej, są takie wysepki, które tych elektronów wysyłają mniej. W związku z czym, żeby troszeczkę wyrównać ten strumień elektronowy, stosowana jest ta siatka zerowa połączona fizycznie z katodą. Stąd na symbolach lampy widać, że jest narysowana siatka wewnątrz zwarta z katodą.
Z katodą.
To jest właśnie po to ta siatka. No a potem są właśnie te pręciki sterujące, które poprzez zmianę ich potencjału względem potencjału ekranu powodują, można powiedzieć, odchylanie tej wiązki. Jakby wyrysować, można byłoby wyrysować pewne linie ekwipotencjalne. Jeżeli napięcie tych pręcików byłoby równe napięciu ekranu, to można powiedzieć, że te linie wychodzą promieniście, wtedy można je prowadzić od katody do ekranu, no tak jak w słoneczku, tak promieniście. Natomiast jeżeli ten potencjał będzie cokolwiek niższy, to już tutaj będzie występowało pewne zagięcie tych linii i w związku z tym strumień elektronowy będzie rysował pewien cień, znaczy można powiedzieć, że właśnie nie będzie rysował, będzie w pewnych miejscach po prostu rzucany cień. Elektrony nie będą tam biegły. I powstanie wtedy rysunek, ponieważ tutaj w tej lampie tych pręcików są dwa, no to mamy tutaj ten symbol taki w postaci dwóch zmieniających się cieni o mniejszej lub większej szerokości.
I wtedy powstanie pewien rysunek. Gdyby były cztery,
Gdyby były cztery, to mielibyśmy taką koniczynkę. Teraz trzeba jeszcze powiedzieć o roli wbudowanych do takich lamp triod. No bo można sobie wyobrazić lampę, która jest tylko wskaźnikiem, no ale wtedy trzeba byłoby dać zewnętrzną triodę sterującą. Natomiast w tych okach dawnych te triody sterujące były wbudowane do wnętrza właśnie lampy typu magiczne oko. Chodziło mianowicie o to, że potencjał, jaki muszą uzyskać pręty, no to można powiedzieć, że on się powinien zmieniać od około zera do tego napięcia ekranu, praktycznie rzecz biorąc. No, ale w radiu sygnał z detektora, no to mamy o napięciu rzędu co najwyżej kilku voltów, albo nawet i ułamek wolta.
o, to ułamek wolta bywa tylko.
No ale powiedzmy przy bardzo silnych sygnałach to może być kilka voltów tam na detektorze.
Tak, 1,5, 2. No.
W związku z czym konieczne było zastosowanie właśnie triod, dzięki czemu jeżeli taka trioda sterująca, której anoda jest połączona z pręcikiem, Będzie zatkana, no to wtedy pręcik będzie miał potencjał praktycznie ekranu.
Będzie miał potencjał ekranu.
Tam poprzez taki opornik anodowy będzie miał w zasadzie potencjał ekranu albo bardzo bliski potencjałowi ekranu. Z kolei jeżeli taka trioda będzie otwarta, prąd płynący przez taką triodę spowoduje pewien spadek napięcia na rezystorze anodowym i w efekcie to napięcie pręcika będzie bliższe potencjałowi katody, czyli będzie rzucany cień. Jeżeli triodę zatykamy, czyli dajemy coraz niższe ujemne napięcie siatki, wówczas potencjał pręcika zbliża się do potencjału anody i widzimy to jako zamykanie się listków lampy, czyli jako sygnał silny. Lampa typu EM4 ma de facto we wnętrzu dwie takie triody sterujące. Każda z tych triod ma swoją własną anodę i każda anoda ma rezystor połączony z dodatnim biegunem źródła zasilania. Tam jest na schematach około 1 megaoma, z reguły 1 megaom. No i każda z tych anod połączona jest ze swoim pręcikiem sterującym.
I siatki są połączone.
Siatki są połączone, ale siatki są nawinięte w różny sposób. Skok nawinięcia jest różny. To powoduje, że jedna trioda jest bardziej czuła, a druga mniej. Wobec czego przy silnych sygnałach drugi listek reaguje znacznie mniej intensywnie niż pierwszy. Wobec czego na takiej lampie możesz odróżnić sygnały słabe i silne.
A sygnał na siatkę jest składową stałą z detektora AM, który również służy do automatycznej regulacji wzmocnienia w radiu.
Tak.
Zazwyczaj ten sygnał był właśnie taki i pod ten sygnał były projektowane właśnie takie lampy, wskaźniki do strojenia. Gdybyśmy patrzyli na historię oczek magicznych, czyli tych elektronowych wskaźników do strojenia, powiedziałbym, że były trzy najważniejsze okresy. Pierwszy był ten taki okres dziecięcy z najstarszymi konstrukcjami. Mamy tutaj taką lampę.
Czyli mówisz tutaj na przykład o 6E5 albo 6E5S w wykonaniu radzieckim późniejszym.
O lampie 6E5. To była jedna z pierwszych lamp. Późniejsza, działająca na tej samej zasadzie lampa to EM4, czyli takie okrągłe oczko magiczne, które znamy z najstarszych polskich radioodbiorników.
No, poprzedzone jeszcze oczkiem EM1 i EM2, tak?
Tak.
Tutaj były rozmaite wersje tych oczek okrągłych, to znaczy mógł być jeden listek albo dwa listki o różnej czułości, czyli na przykład jeden dla stacji słabych, drugi dla stacji mocnych, sterowany z osobnej triody o trochę innych parametrach. No albo cztery listki, to zależało od konstrukcji lampy.
Od konstrukcji samej lampy.
Drugi etap rozwoju to było przejście na ekrany, wszystkim razem z Nowalem, przejście na ekrany wyświetlane z boku lampy, więc to były lampy na przykład EM80, taka jak ta,
Boczne. Albo 6E1P w wykonaniu takim radzieckim, albo EM81,
która jest
można powiedzieć, jest negacją EM80, prawda?
50. Tak?
Jest ten listek tam ciemny i rozchodzi się na boki, a w drugim, prawda, mamy odwrotnie.
Nie.
W EM80 świeci pasek i on dopiero się tam rozchodzi na boki.
I kolejny wynalazek to były lampy, w których również wyświetla się wzór z boku w postaci prostokątnego paska. Najpopularniejsza EM84.
Tak, z tym, że ona nawet najstarsza, bo to jest gdzieś 50 chyba trzeci albo 56 rok.
I w polskich radioodbiornikach tam z końca lat 60. to był podstawowy wskaźnik dostrojenia już.
Tak, natomiast gdzieś mniej więcej parę lat później EM87 o tej samej, o tym samym kształcie wyświetlanego znaku, natomiast o większej czułości. Tam parę lat różnicy, prawda? No i później już takie wynalazki jak na przykład EM800 z jednym paskiem, to jest końcówka lat 60., z myślą tak naprawdę stworzona nie do radia, tylko do odbiornika telewizyjnego, do wskazywania napięcia varicapów, tak?
Varicapów. To już jest ten czas, kiedy głowice UKF w telewizorach miały być strojone elektronicznie, więc nie przez kondensator z jakąś przekładnią, tylko układ z programatorem być może, z potencjometrem. Napięcie stabilizujące varikapu jest dosyć wysokie, zasilające to już może być tam te 30-40 V. W związku z tym taki wskaźnik dostrojenia no, przydałby się w tych telewizorach. Miał tylko jedną wadę. Był kłopotliwy i wszedł za późno.
No tak, no już 68 rok to już w zasadzie schyłek konstrukcji lampowych i to już było bardzo, bardzo późno. Tu jeszcze trzeba wspomnieć o wskaźnikach stereofonicznych, bo stereofonia szturmem weszła w latach mniej więcej 60.
60.
No i z tamtego okresu mamy na przykład tutaj taki wskaźnik jak EM83, o, jest tutaj, prawda? Albo troszkę jeszcze późniejszy EMM801.
EMM 801.
Była jeszcze taka wersja EMM803 z takim tutaj na dole wskaźnikiem, który się zapalał w momencie, kiedy pojawiał się sygnał stereo, bo to było z myślą do zastosowań przy urządzeniach ze stereodekoderem, w odbiornikach ze stereodekoderem.
Produkcję oczek magicznych, jeżeli tylko moje informacje są prawdziwe, zakończyliśmy w latach 80., gdyż te lampy przestały być potrzebne. One były potrzebne tylko jako zapas dla serwisów radiowo-telewizyjnych i w zasadzie tyle.
Znaczy, my w Polsce zakończyliśmy tę produkcję dużo, dużo wcześniej. Z uwagi na to, że ten asortyment oczek produkowany w Polsce był niesłychanie ograniczony. Z tych oczek polskich no to mamy EM4 Telamu i bardzo rzadka EM34, która była elektrycznie, mechanicznie taka sama, tylko przyklejano inny cokół, bo cokół oktalowy.
M4 Telamu
I była produkowana DM70, ta akurat jest innej wytwórni, ale to była tego typu lampa robiona we wrocławskim Dolamie z myślą o odbiornikach głównie bateryjnych, ale nie tylko, bo na przykład popularna Violetta, niektóre wersje Figara bateryjnego też miały to oczko.
70. Też miał takie oczko. W sieciowych urządzeniach też były, na przykład w urządzeniu telegrafii wielokrotnej też ta lampa jest, które pokazaliśmy w jednym z odcinków poprzednio.
Tak, które pokazywaliśmy. Tak. Bardzo rzadko zdarza się oczko EM80, prawdopodobnie zresztą być może składane z podzespołów enerdowskich. I to jest bardzo rzadka sytuacja, żeby to było sygnowane logo Telamu. W związku z czym to chyba zamyka tę produkcję ówczesną oczek magicznych w Polsce.
W Polsce.
Tu jeszcze możemy mówić o pewnych takich ciekawostkach jeszcze rzadziej spotykanych, jak na przykład EAM86.
Czyli jest to lampa, która jest oprócz tego, że jest okiem magicznym, ma też diodę, która może posłużyć jako detektor
Może być też detektorem. Tak, bywały też takie zagraniczne lampy, no nawet chyba, może to jest to, o czym myślę, EFM11,
EFM, która ma również pentodę napięciową.
którą można stosować jako wzmacniacz MC i tak było to robione.
I tak było to robione.
I w zasadzie jeszcze jest, nie mamy tej przedstawicieli takiej grupy, jeszcze dosyć bogaty asortyment amerykański, gdzie bywały zupełnie inne filozofie tych wyświetlanych znaków, zupełnie inne znaki były wyświetlane. Ale to tutaj w naszych warunkach europejskich, no to jest egzotyka.
Było bardzo rzadkie. Rosjanie tylko skopiowali 6E5, oznaczającym jako 6E5S i w zasadzie tyle.
Powiedzieliśmy o tym, co było, ale czas może powiedzieć o tym, co jest albo co będzie.
Już jest. Albowiem stwierdzenie, że w Polsce nie produkuje się oczek magicznych w ogóle, od niedawna jest nieprawdziwe.
No, mamy tutaj na stole trzy takie prototypy przedstawicieli trzech, no tak, można powiedzieć trzech zupełnie różnych konstrukcji.
Pierwsza z nich wywodzi się wprost z EM4 I to jest ta lampa. Gdyż podobnie jak EM4 posiada talerzyk, na którym jest nałożony luminofor, podobnie jak EM4 ma czapeczkę i układ sterujący, tak samo jak EM4, no z grubsza. I tak samo jest montowana w ten sposób. Druga konstrukcja jest już trochę inna, albowiem ekran jest wygiętą płytką, jest odpowiedni układ sterowania strumieniem elektronów.
Tak, możemy powiedzieć, że jest to konstrukcja zbliżona do tej EM83. Z tym, że tu jest akurat pojedynczy u nas pojedynczy pasek, nie jest to układ podwójny.
Widzimy włókno żarzenia, widzimy siatkę zerową i jest płytka u góry.
Tak, jest płytka, znaczy są dwie płytki, bo jedna to jest płytka ta, na którą naniesiony jest luminofor, a druga to jest płytka odchylająca z przodu. Ona pełni tę samą funkcję co pręcik w lampie okrągłej. Trochę inaczej ułożone są linie pola elektrycznego, no bo tutaj zależy nam na tym, żeby wyświetlany znak był krótszym lub dłuższym paskiem pionowym.
Tak, co nie przeszkadza w zrobieniu oczka z tej serii,
O podobnej budowie,
ale jest pewna niespodzianka. Wszystkie oczka do tej pory produkowane fabrycznie świeciły na zielono albo zielono-niebiesko. Najpierw był to taki zielony trawiasty kolor, taka barwa, którą naprawdę źle oddają kamery. Jeżeli Państwo zobaczycie zdjęcia albo filmy z oczkami magicznymi z tamtego okresu, to zobaczycie, że one wszystkie są zielono-niebieskie. Tymczasem naprawdę ta barwa jest taka zielona, wręcz zielono-żółta. Oczka magiczne z serii EM84 mają ten kolor taki seledynowy bardziej.
seledynowy, bardziej niebieskawy, prawda? Ale nie taki trawiasto-zielony, tylko taki właśnie trochę niebieskawo-zielony.
A to jest niespodzianka, ponieważ to jest lampka, która ma trzy kolory luminoforu. Dlaczego produkowano tylko zielone?
Wydaje się, że przyczyny były tutaj rozmaite. Po pierwsze, tylko niektóre luminofory świecą wydajnie przy stosunkowo niskim napięciu zasilania, tak? No bo w lampach oscyloskopowych czy w kineskopach można spokojnie stosować wysokie napięcia rzędu kilowoltów. Tutaj mamy do dyspozycji napięcie co najwyżej rzędu 250-300 voltów, a w bateryjnych nawet 60-90.
150, 200. Tak. 60.
W związku z czym tylko nieliczne luminofory nadawały się do pobudzania tak niskimi energiami.
Tutaj takim popularnym luminoforem był wilemit, czyli taki krzemian cynku, aktywowany tam domieszką manganu. To jest właśnie ten taki trawiasty, najczęściej spotykany.
I wilemit miał jedną własność, mianowicie się bardzo silnie i szybko zużywał. On miał piękną barwę, ale posiadacze odbiorników z takimi właśnie oczkami magicznymi narzekają, że ta lampa ma małą trwałość, bo ona bardzo prędko przestaje tak ładnie świecić, potem robi się sporo słabsza. Na naprawdę wypracowanych lampkach widać ślady zużycia i tak naprawdę to się dosyć szybko kończy.
No w związku z czym próbowano stosować inne luminofory. Bywało, że stosowano luminofory siarczkowe i one świecą wydajnie, ale jednocześnie obecność siarki w takich lampach potrafi być przyczyną zatrucia katod. I tutaj to jest charakterystyczne, że często właśnie w takich lampach również emisja elektronowa jest bardzo słaba. No i wreszcie ten seledynowy luminofor na bazie tlenku cynku, charakterystyczny dla EM84, no on jest dość trwały.
84.
Nawet te lampy, które mają te widoczne ślady zużycia, często świecą dobrze. Owszem, te takie teslowskie bywają gorsze i zazwyczaj tutaj przyczyną jest jednak utrata emisji katody, a nie samo wypalenie luminoforu.
Zużycie luminoforu. EM4 jest lampą dosyć skomplikowaną. Jak Państwo zobaczyliście na modelu, na którym pokazane były jej poszczególne części, widać, że tych elementów w samej lampie jest dużo. Czy jest sens kopiować stare konstrukcje? Takie właśnie jak EM4.
Myślę, że niekoniecznie 1 do 1, chociaż to jest dyskusyjne, bo jeżeli komuś będzie zależało, żeby zamiennik był taki typu plug and play, no to wtedy rzeczywiście należałoby ją skopiować taką, jaką ona była.
Ze wszystkimi elementami wykrywanymi, z mostkami mikowymi, które się nie da prosto rozebrać.
Ze wszystkimi elementami. Tak, ale to będzie wtedy słono kosztowało.
No, to jest skomplikowana konstrukcja, to nie może być tanie.
To będzie wtedy bardzo słono kosztowało. No ale można iść na właśnie szereg uproszczeń. Prawda? Czyli tak jak tu.
Tak, użyć
Tu idziemy na szereg zgniłych kompromisów. No można albo tak jak tu przy takich eksperymentalnych konstrukcjach wykorzystać ten jedyny w zasadzie element z uszkodzonej takiej EM4, ale nie będzie też problemu po prostu opracować
talerzyk. Matrycę, wykrojnik.
stosowny wykrojnik i produkować takie miseczki Tutaj można się na to szarpnąć, no ale wtedy będzie być może sensowne jednak zdecydować się na to, żeby sterowanie było poza lampą. Ma to tę zaletę, że stosując tutaj to włókno żarzenia, jakie jest w tej chwili, to jest tam około 1,2 V, uzyskujemy w zasadzie lampę serii D. Było takie oczko DM21, bardzo rzadkie, stosowane chyba tylko w trzech typach odbiorników, stąd bardzo duża rzadkość. Ale na przykład były też takie oczka jak AM1, EM1, te bardzo stare AM2 i tutaj można się zastanawiać nad tym, że może właśnie zastosowanie takiego włókna jest rozwiązaniem, bo po prostu poprzez tylko dobór opornika żarzenia decydujemy, czy to będzie zastępnik takiej czy innej lampy.
Mhm. I dodatkowo lampa sterująca.
Albo tranzystor.
Albo tranzystor.
Ja nie wykluczam, że w momencie, w którym tutaj przejdę na katody pośrednio żarzone, to może będę zabudowywał te triody sterujące w środku, ale w tej chwili ja nie widzę naprawdę potrzeby komplikacji konstrukcji. Jako lampę sterującą można tutaj użyć jakąś miniaturową triodę. Są takie dosyć dostępne jeszcze.
Popularne triody takie. Mhm.
Popularne triody, zwłaszcza produkcji radzieckiej.
Te pręcikowe.
Oczywiście no, wymaga to dolutowania paru elementów zewnętrznych, ale chyba lepsze to niż te takie kopie półprzewodnikowe.
No tak, to jest...
Widziałeś te kopie?
Widziałem. Widziałem, żadna z tych kopii nie oddaje wrażenia oryginału.
Znaczy, ja tego nie chcę krytykować, bo jest to też jakieś rozwiązanie takie, no, można powiedzieć, dostępne dla większego ogółu, no bo trudno wymagać, że nasi widzowie będą budować lampy sami.
Budować lampy sami.
No tym niemniej ja jednak wolę taką konstrukcję
Mhm.
próżniową.
Wreszcie mamy już alternatywę. Jest to pracochłonna alternatywa. Tak sądzę.
No przy takiej jednostkowej dłubaninie na pewno. Inwestując tutaj właśnie w matrycę, można sporo uprościć.
Mhm.
Czas pokaże, czy będzie to miało sens.
To teraz takie mam do Ciebie pytanie. Gdzie byś tę lampkę zastosował?
No dzisiaj to głównie we wzmacniaczach audio, jako wskaźnik wysterowania. I to jest takie chyba już jedyne pole, gdzie to współcześnie ma jeszcze sens. Ewentualnie tego typu oczko jako zastępnik tych oczek okrągłych trudno już dostępnych.
W starych odbiornikach. W historii techniki zdarzało się, że jakiś pomysł służył ludziom przez wiele lat, aż odszedł do lamusa, ale zdołał później wrócić w nieco innej postaci i znowu pokazać pełnię swoich możliwości. Być może to samo będzie z technologią lamp elektronowych, bo przecież lampy mają swoją magię, zwłaszcza ta jedna, która mają nawet w nazwie.
No i proszę Państwa, to powiedział Marcin, słuchając muzyki ze wzmacniacza z okiem magicznym.